Czytanie z księgi proroka Izajasza. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski Pańskiej. Ogromnie się weselę w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienica, która wkłada zawój, jak oblubienica strojną swe klejnoty. Zaiste jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Moim. Raduj się, duszo, Bogu Zbawcy moim.
Raduj się, duszo,
Bogu Zbawcy
moim.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Raduj się, duszo, Bogu Zbawcy
moim.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, co się Go boją. Raduj się, duszo, Bogu Zbawcy moim. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim ludom Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Raduj się, duszo, Bogu Zbawcy moim.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Sam zaś Bóg pokoju niech uświęca was całych, aby nietknięty duch wasz i dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Duch Pański nade mną posłał mnie głosić dobrą nowinę ubogim. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali, co mówisz sam o sobie?
Powiedział: jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. List biskupa koszalińsko-kołobrzeskiego Edwarda Dajczaka na dzisiejszą trzecią niedzielę Adwentu. Oto za naszych dni przyszły na nas czasy pełne niebezpieczeństw, a gdy miłość ostygła, nieprawość rozpleniła się tak bardzo, że cały porządek rzeczy zdaje się być wywrócony do góry nogami i wygląda na to, że religia nie może znaleźć dla siebie miejsca. Siostry i bracia, te słowa nie są refleksją nad obecną rzeczywistością, ale są to słowa wypowiedziane około roku 937 przez papieża Leona VII, który pisał do swojego legata w Germanii, arcybiskupa Fryderyka z Metz. Pokazują one, że nasz obecny kryzys nie jest jedynym kryzysem, ale jednym z wielu. Właściwie jest tak, że często kryzysy stawały się początkiem odrodzenia Kościoła. Dlatego dziś w sytuacji, w której jesteśmy, nie koncentrujmy się tylko na samych trudnościach, ale dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu. Powracajmy do Ewangelii, wsłuchujmy się głębiej w Słowo Boże, by w Jego świetle rozpoznać znaki czasu i odważniej wypełniać Bożą wolę. Wielkie historyczne i religijne przemiany, nawet narodzenie Bożego Syna, u swych początków mają pozytywną odpowiedź pojedynczego człowieka i niewielkiej wspólnoty. Bóg w swoim sposobie działania pokazuje nam, że nie narusza naszej wolności, a jedynie zaprasza nas do wejścia w Jego dzieło. Gdybyśmy to my, ludzie, mieli decydować o sposobie działania, to pewnie zrealizowalibyśmy to w inny sposób, szukając pieniędzy, zatrudniając wybitnych specjalistów, uruchamiając sprawny marketing i promocję wydarzenia. Bóg jednak zaskakuje nas, wykorzystując ubogie środki, często zwracając się do osób małych i zapomnianych. Pokazuje swą moc w słabości. Odkrywamy to w czasie Adwentu. To adwentowe oczekiwanie rozpoczyna się na kartach Ewangelii w sercach niewielkiej grupy skromnych ludzi. Maryi, Józefa, później pasterzy czy Jana Chrzciciela.
W swej istocie chrześcijaństwo zaczyna się od pragnienia Boga i wspólnoty. Pierwsi chrześcijanie nie mieli żadnego programu politycznego, gospodarczego czy społecznego. Wiedzieli natomiast, że istotą Ewangelii jest obecność Jezusa pośród nich. Ciągle żywe w uczniach pozostawało pragnienie Mistrza wypowiedziane w wieczerniku, kiedy ustanawiając Eucharystię mówił: to czyńcie na moją pamiątkę, przez co wyraził wolę pozostania z nami na zawsze. A umywając uczniom nogi powiedział: dałem wam przykład. Czyniąc te znaki, Jezus objawił, że Eucharystia jest tajemnicą i czynem miłości i dlatego rozumieją ją najpierw ci, którzy się nią karmią, a nie ci, którzy o niej dyskutują. Musimy sobie jednoznacznie powiedzieć, że Kościół żyje dzięki Eucharystii, a liturgia jest szczytem, do którego zmierza cała działalność Kościoła i zarazem źródłem, z którego wypływa cała jego moc. Dlatego i dla nas Eucharystia nie może być jedynie odprawianiem, ale musi prowadzić do życia na sposób Jezusa, a zatem czynić dobro, unikać zła, nie czynić nikomu tego, czego nie chcielibyśmy, by czyniono nam. Wielu z nas może zadać pytanie, jak to spełnić w sytuacji, w której się znaleźliśmy. Pan Bóg traktuje nas niepowtarzalnie i bardzo osobiście, dlatego Eucharystia i bliskość Boga jest łaską dostępną dla każdego, kto tylko zechce z niej skorzystać. Każdego dnia kołaczemy, prosimy i wołamy o łaskę i Pan Bóg tę łaskę nam daje. Często zaskakującą, nie taką, jak ją sobie wyobrażaliśmy, albo zupełnie inną niż ta, o którą prosiliśmy, ale jednak nas obdarowuje. Bóg zdaje się ciągle mówić do nas: człowieku, twoje sprawy są dla mnie tak ważne, że biorę je jako swoje. Pragnę dzielić z tobą wszystko, a szczególnie to, co trudne. Co jednak zrobić w sytuacji, kiedy niektórzy z nas nie mogą być na Eucharystii z powodu choroby, przeżywanej kwarantanny, podeszłego wieku albo ograniczeń limitu osób, które mogą przebywać w Kościele? Pomimo tych przeszkód Bóg może i chce przychodzić do nas. Współczesne media dają nam możliwość łączności z tajemnicą Eucharystii, która celebrowana jest w kościołach, jednak to nasza wiara i miłość do Jezusa zdecydują o klimacie godności i pięknie tego spotkania w naszych domach. Dobrze to obrazuje świadectwo, którym chcę się teraz podzielić. Starsza kobieta rozmawia z córką przez telefon. W pewnym momencie mówi, że kończy, bo za moment wybiera się do kościoła i rozłącza się.
Przejęta córka wie, że mama nie wychodzi, ma kłopoty z pamięcią, dlatego najszybciej jak może przyjeżdża pod jej dom. Wchodzi i widzi elegancko ubraną i umalowaną mamę, która siedzi przed telewizorem i jest na nabożeństwie. Ta kobieta celebruje spotkanie z Bogiem w swoim domu, bo ono może być tak ważną okazją, że warto się wystroić. Bóg przychodzi do nas niezależnie od kontekstu. Paradoksalnie ten bolesny stan utrudnienia uczestniczenia we mszy świętej w Kościele może nas doprowadzić do doświadczenia Jego obecności w naszych domach, w naszej codzienności. Przytoczona historia starszej kobiety pokazuje, jak ogromną wartość ma takie świadectwo żywej wiary. Szczególnie dziś, w świecie, w którym słowo jest nadużywane, często niewiarygodne i stało się zdecydowanie mniej przekonujące, potrzeba świadectwa wiary żywej. Do dawania tego świadectwa przez sakrament chrztu i bierzmowania są wezwani wszyscy, bez wyjątku. Ten trudny czas wymaga szczególnej duchowej mobilizacji różnych wspólnot kościelnych, a zwłaszcza rodziny. Tegoroczny Adwent rozpoczyna kolejny rok duszpasterski. Jego programem jest większa troska o relację z Chrystusem Eucharystycznym, szczególnie poprzez dbałość o piękno celebracji oraz o odnowienie i ożywienie pełniejszego uczestnictwa w Eucharystii. Wszyscy jesteśmy wezwani do większego zaangażowania w życie liturgiczne parafii, do jeszcze większej troski o liturgię i dbałość o piękno celebracji w Kościele. Rodzice, którzy zdecydowali się przygotowywać dziecko do pierwszej Komunii Świętej, powołani są także do wyruszenia razem z dzieckiem na drogę odkrycia tajemnicy Eucharystii. O głębi tego eucharystycznego spotkania decyduje miłość. Oczywistym jest, że to rodzice najbardziej kochają swoje dzieci, dlatego oni zostają zaproszeni, by przy współpracy z kapłanami i animatorami pomóc odkryć swoim dzieciom tajemnicę spotkania z Jezusem. I właśnie ta szczególna rola rodziców w życiu dzieci jest podstawową motywacją zmiany formy przygotowania do pierwszej Komunii Świętej w naszej diecezji. Dlatego zapraszam Was, drodzy rodzice, do pełnej współpracy w dziele przygotowania Waszych dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Tym bardziej teraz, w czasie epidemii, która bardzo ogranicza możliwość spotkania się w większych grupach. Siostry i bracia, proszę Was, powróćmy do Eucharystii. Jeśli to możliwe, powróćmy do naszych kościołów. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, to wykorzystując media łączmy się duchowo poprzez transmisję celebrowaną w Kościele Eucharystią. Spotkanie z Jezusem Eucharystycznym to przecież serce naszej wiary, a jego brak prowadzi do jej osłabienia czy wręcz zaniku.
Zachęcam do uczestnictwa w codziennych mszach świętych wotywnych o Najświętszej Maryi Pannie zwanych mszami roratnimi, do prywatnej bądź wspólnotowej adoracji Najświętszego Sakramentu w ciągu tygodnia. Proszę, korzystajmy z sakramentu pokuty i pojednania także poza mszą świętą i nie odkładajmy go na ostatnie dni Adwentu. Umawiajmy się na spowiedź z naszymi kapłanami również indywidualnie. Pamiętajmy, że w tygodniu na mszach świętych w kościele jest niewielka liczba osób i jest bezpiecznie. Zróbmy wszystko, by Jezus się w nas narodził, żeby przyszedł do naszych serc. Niech nasze świętowanie nie będzie tylko wspomnieniem historii sprzed 2000 lat, ale doświadczeniem Jego narodzenia dzisiaj w naszych sercach. Siostry i bracia, życzę nam wszystkim, byśmy znaleźli czas na głęboką refleksję nad nadchodzącym świętowaniem Bożego Narodzenia. Jeśli Bóg, Stwórca świata, stał się dla mnie człowiekiem, to moje życie ma dla Niego ogromną wartość. Życzę też, by to przesłanie Bożej dobroci, przekazywane od 2000 lat przez Kościół, było dla was wszystkich przesłaniem jedności i wzajemnego zrozumienia. Szanujmy się nawzajem, ponieważ Bóg z miłości do nas stał się człowiekiem. Wiedząc, że te święta będą w tym roku inne, a dla wielu trudniejsze, pamiętajmy o tych, którzy są osamotnieni, często zalęknieni i od wielu miesięcy nie wychodzą z domu. Nie zapomnijmy o tych, którzy cierpią niedostatek. Pomóżmy bezdomnym, dzieląc się chlebem. Niech przychodzący Jezus ma w opiece wszystkich trudzących się w służbie zdrowia i służbach sanitarnych. Modlę się o Boże wsparcie dla organizujących opiekę, dla potrzebujących wolontariuszy opiekujących się chorymi, by chronić ich przed jeszcze większymi trudnościami, starajmy się zachowywać wszelkie środki ostrożności, okazując tym samym naszą miłość i wdzięczność za narażanie przez nich życia, za ich oddanie i poświęcenie. Z serca dziękuję duszpasterzom, osobom konsekrowanym i wiernym świeckim, wszystkim członkom synodu parafialnego, synodu i parafialnych zespołów synodalnych za trud czytania znaków czasu i refleksji rozeznawania tego, co mówi Duch Święty do Kościoła Koszalińsko-Kołobrzeskiego oraz za codzienny wysiłek budowania wspólnoty Kościoła w trudnych czasach epidemii. Otaczam Was wszystkich modlitwą i z serca błogosławię. Edward Dajczak, biskup koszalińsko-kołobrzeski. Wyznajmy naszą wiarę.